Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na rogaliki kruchodrożdżowe. Wszystkich nowych widzów, jak zawsze oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy 20 g świeżych drożdży. Najlepiej sobie je rozkruszyć. Dodajemy łyżkę cukru. Całość rozgniatam za pomocą widelca i odstawiam na kilka minut, aż drożdże całkowicie nam się rozpuszczą. W tym czasie do miski wsypuję 250 g mąki pszennej, użyłam mąki tortowej. Następnie dodajemy szczyptę soli, jedną łyżkę śmietany, użyłam tutaj śmietany 18%. Dodajemy jedno całe jajko, 100 g masła i rozpuszczone w cukrze drożdże. Z podanych składników zagniatamy ciasto do połączenia się składników. Tak wygląda już połączone ciasto i teraz wkładamy je do lodówki do schłodzenia, a w tym czasie jeszcze przed włożeniem zawijamy ciasto w folię spożywczą. Ciasto mam już schłodzone, posypałam sobie blat mąką. Ciasto dzielimy na dwie mniej więcej równe części i teraz każdy kawałek ciasta będziemy rozwałkowywać na kształt koła o grubości około 2-3 mm. Mam już rozwałkowane ciasto na odpowiednią grubość i teraz będziemy dzielić ten kawałek rozwałkowany na 8 trójkątów. Moje rogaliki będą z mleczną czekoladą, ale możecie również użyć marmolady albo na przykład jabłek. I zabieramy się za zwijanie rogalików. Tak przygotowane rogaliki zwinięte odkładam od razu na blaszkę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia i tak samo będziemy postępować z drugim kawałkiem ciasta. Rozwałkowujemy, dzielimy i przygotowujemy rogaliki. Z podanej porcji wychodzi 16 takiej średniej wielkości rogalików. Rogaliki mam już przygotowane, teraz jeszcze przykrywam je do wyrośnięcia na około 10 minut, a w tym czasie już nagrzewam sobie piekarnik do temperatury 180 stopni. Przed włożeniem rogalików do piekarnika po tych 10 minutach jeszcze smaruję rogaliki rozmąconym jajkiem, a następnie wkładam do piekarnika i piekę około 15 minut, aż rogaliki ładnie się zarumienią. Rogaliki pieczemy bez termoobiegu, tylko grzałka góra-dół. Po upieczeniu możemy je posypać cukrem pudrem lub polukrować. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.